Hej, hi, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj tutaj chcę Wam po prostu przeczytać coś, co mnie bardzo mocno dotyka i coś, co jak tutaj czytam, to jestem zszokowana. Po prostu jak to fajnie jest to wszystko opisane w Biblii. Tytuły w mojej Biblii, ja mam Biblię Fire Bible, tak? Fire Bible dla charyzmatyków. W przypowieściach Salomona te tytuły całe tych w ogóle tej rozdziału po prostu są no, megastyczne. Na przykład Mądrość w życiu rodzinnym, 14 rozdział. Mądrość w życiu rodzinnym i społecznym, 15 rozdział. Mądrość pracy zawodowej i planowaniu przyszłości, 16 rozdział. 17. Uwagi na temat wartości, to Wam tutaj wcześniej czytałam, wczoraj. 18. Ważność pielęgnowania przyjaźni. 19. Rady dla wychowawców i uczniów, czyli też ogólnie no, dla nas jako uczniów, tak? Nie tylko, że w sensie uczniów. 20. Wskazania dla dorastających. Potem jest dla wkraczających w dorosłość. 22. Rady dla młodych rodzin. Potem są pouczenia, tutaj, więc to już nie ma tytułu, ale powiem Wam, no ja jestem po prostu szok. Rady dla rządzących i sądzących, 25. 26. Trudna codzienność, nierozumni ludzie, nieprzemyślane decyzje. Lenistwo i leniwi, dalej w 26 od 13. Życzliwość i ci, co na nią liczą. Do 17. 13 tu właśnie ciekawe, aż przeczytam. Od 13. Leniwy mówi lwica na drodze, lew pośród ulic i placów. Jak drzwi obracają się na zawiasach, tak próżniak na swym łóżku. Leniwy zanurza rękę w misie, lecz by ją podnieść do ust, sił mu nie wystarcza. Leniwy ma się za mądrzejszego niż siedmiu odpowiadających ze znawstwem. Uwagi służące powodzeniu, o władzy i praworządności, uwagi o wartości porządku społecznego, pochwała dzielnej kobiety, to jest oczywiście na końcu ostatniego tutaj rozdziału. Rozważania Agura, Lemuela jakieś i w ogóle, ale co mnie tutaj jakby dotknęło też czytając tutaj sobie dzisiaj takie nowe rzeczy, to znaczy nowe, ja to już wiedziałam, ale tutaj Wam tylko oczywiście to jeszcze raz powiem może. Wino od pierwszego 20 wersetu dla dorastających, czyli wino to szyderca. Gdyby dzieciaki czytały Pismo Święte, Biblię, wiedziałyby, że wino to jest szyderca, a piwo to bijatyka. Czyli samo przez się mówi, mózg się wypiera. Kto pije alkohol, dlatego ja nie piję w ogóle, po prostu, bo wiem, że nawet jak cośkolwiek się napije, to zaraz te komórki tam i tak jakby jest udowodnione naukowo, że alkohol po prostu szkodzi mimo wszystko zdrowiu. Wino jeszcze wspomaga żołądek, czy jakieś tam procesy, które po prostu mogą być, wiecie, naprawdę takie pomocne.
Więc wino to szyderca, piwo bijatyka, postępuje niemądrze, kto się nimi upija. Kto pije, postępuje niemądrze, ale tu oczywiście napisane, ktoś będzie się teraz upierał, kto się nimi upija. Czyli ktoś jak wypije piwo, nie upije się piwem, chociaż ten, kto nie pije piwa, upije się i tak piwem, ponieważ ja bym się upiła piwem jednym, bo nie piję alkoholu. Trzeci, chwałą człowieka jest nie wdawać się w spory, tylko głupcy lubią się sprzeczać. Dlatego wczoraj miałam taką pewną rozmowę i powiem wam, babka dziwiła się, dlaczego nie zadzwoniłam rok wcześniej. A mówię, pani co? Po prostu, bo jestem osobą, która... I ona tego właśnie, ludzie tego, słuchajcie, nie rozumieją w świecie ogólnie. Ale ja tutaj jakby z biblijnej strony nie chcę wdawać się w spory. Odpuszczam. Po prostu poczekam, jak coś się tam wydarzy. Bóg sam naprawdę, słuchajcie, on się o nas zatroszczy. My nie musimy żadnych sporów w ogóle prowadzić, udowadniać, sorki, jakieśkolwiek różnych naprawdę, słuchajcie, rzeczy komuś. Naprawdę nie musimy tego robić, bo to w ogóle nie przyniesie żadnego efektu. I to jest po prostu coś cudownego. Tam jest, słuchajcie, mnóstwo rzeczy. I kolejną tak samą rzeczą, która jest bardzo ważna, może sobie ludzie czasami nie zdają z tego sprawy, ja zostałam z tego uwolniona, tak myślę i po prostu tak nie robię, dlatego do mnie nie dochodzą jakieś ploty, że 19 werset mówi tak. Gaduła krąży po ludziach i zdradza tajemnice. Nie zadawaj się zatem z plotkarzem. W objawieniu, na końcu objawienia napisane jest, że obgadujący plotkarze nie odziedziczą Królestwa Bożego. Czyli jeżeli teraz cały czas kogoś obgadujesz, obgadujesz, nie mówię, że tam czasami się tam wiesz, co zdarzy, ale nagminnie takie, to jest taki nawyk, że ktoś, znam takie osoby, obgadują każdego po prostu, kogo tylko popadnie cały czas i one to robią jakby nieświadomie też chyba, ale też tak jakby, że muszą po prostu nasycać się. To tak jak mówiłam wam kiedyś, to jest jakby wyciąganie tej energii po prostu z tego człowieka, że jak ktoś o kimś gada, to po prostu wyciąga tą energię, zasysa ją, że tak powiem, do siebie. Przyjmuje te złe rzeczy, także dlatego tu naprawdę nie polecam, by obgadywać, bo plotkarze naprawdę nie odziedziczą Królestwa Bożego. Obżarciuchy, ci, którzy się obżerają jedzeniem, ci, którzy plotkują, ci, którzy kłamią, to są, słuchajcie, ostatnie, słuchajcie, słowa, no po prostu w Biblii, które mówią o tym jasno. To jest, ogólnie mało się o tym mówi, bo ludzie po prostu sobie, a tam powiedziałem sobie coś na kogoś, a co tam się w jakiego stanie i w ogóle. Przecież takiego nic przecież się nie stanie. Przecież to jest normalne, trzeba o kimś sobie pogadać, powiedzieć jakieś tam rzeczy. Ale zobaczcie, co jest napisane w Biblii. Ostatni rozdział, 15 werset. Na zewnątrz pozostaną ludzie bez skrupułów, czarownicy, Czarownicy, czyli wiemy, to są czarownicy, tak? Robią magię różnego rodzaju i rzucają klątwy i w ogóle są tacy ludzie naprawdę, to są ludzie zniewoleni duchowo, ponieważ oni, widziałam kiedyś taki filmik, po prostu no, jakaś kobieta po prostu była zniewolona, nawet chyba nie wiedziała, co w ogóle robiła, jakiś chłopak szedł i było to pokazane, jak w nim normalnie ten demon w niej jest i normalnie ona potem jakby już swoje mantry mówiła, to przeklinam teraz tego człowieka, to, tamto i w ogóle. A potem chyba jakby ona nie wiedziała, co robi. Wiecie, czasami jak ktoś jest zdemonizowany, to nawet nie wie, co w ogóle mówi. Nie wie, co mówi, co robi. Czarownicy, nierządnicy, czyli wiemy, rozpustnicy typu tam 50 mężów, 50 już żon, nie potrafi ta pożądliwość prostytutki, te inne gady, te inne sprawy, naprawdę. Dlatego tutaj trzeba mocno się pilnować, by właśnie mieć, no starać się na jednego męża, jedną żonę, ale są, wiem, że są wyjątki różnego rodzaju, to już teraz to nie wchodzę, ale po prostu, no nie no, żeby był piąty mąż, tak, no piąty mąż, piąta żona, to już jest coś nie tak, ale oczywiście nie dotyczy to osób niewierzących, bo niewierzący i tak idą do piekła, to już wiemy o tym w ogóle. Tutaj jest napisane do osób wierzących. Czyli zobaczcie, nawet wierzący mogą być takimi osobami, które nie wiedzą, że takimi osobami są, bo tak są w mniemaniu swoim wierzący, że po prostu tak naprawdę są daleko od Pana Boga. Nierządnicy, zabójcy, to normalne, że czasami tam, no nie tylko zabójców tu chodzi, ja myślę, że tylko zabójcy są, że muszą zabić po prostu człowieka. Zabójcy mogą zabijać słowami. Wystarczy, że powiesz takie słowa po prostu, że psychicznie kogoś zabijasz, jego psychikę, zwłaszcza małe dzieci, które są poranione, zwłaszcza małe dzieci, które po prostu powinny dla nas być, dawać, powinniśmy im przykład, że po prostu zabijasz po prostu ich. Codziennie, dzień w dzień, dzień zabijasz. Tak samo siebie zabijasz. Palisz fajki? No nie powinno się palić fajki, ja uważam, jak ktoś jest wierzący. Jest to bardzo idące mocno w tą stronę, gdzie idę, ale ja uważam, że człowiek, który pali fajki, to w ogóle dla mnie osobiście, nie wiem jak jest nawrócony, ale wiem, że na początku swojej drogi może być tak, że jeszcze pali. Bo znam takie osoby, które jeszcze paliły, które się nawróciły, ale potem mimo wszystko wiedziały, że to jest złe. Słońce wychodzi znowu. I wiem po prostu, że te fajki po prostu muszą odejść. Muszą. Prędzej czy później musi grzech, jak każdy, odejść. Ktoś powie, że to choroba, zniewolenie. No właśnie, sama nazwa, właśnie to mówi sama nazwa, to jest zniewolenie. Fajki, papierosy, nawet słodycze, kawa. Jest to zniewolenie, bo ty bez tego nie możesz żyć. I ktoś, zobaczcie, i czym w takim razie różni się ktoś, kto pije kawę, gdzie teraz niby udowodnione, że kawa jest niby dobra, raz mówią, że zła, raz niedobra. Ja wiem, z mojego punktu widzenia, bynajmniej to jest tylko do mnie, że kawa dla mnie osobiście jest zła, ponieważ jak kawę ja piję, to moje serce z kolei źle pracuje i coś jest z niej nie tak.
Ale to jest moje tylko, moje tutaj rozeznanie i moje, dla mnie, dla mojego zdrowia jest ono niedobre. Więc, ale z kolei tak samo słodkie, tak samo jest niedobre, więc człowiek tak samo nie powinien jeść tego za dużo zbytnio. Nie mówię tutaj czasami, gdy ma się tam ochotę, bo wiadomo, ale gdy ktoś nie może bez tego żyć i nie może się pamiętać, no to już coś znaczy, że coś tutaj trzeba pomyśleć sobie, że może coś jednak jest nie tak. Tak samo jak jest z alkoholem, to już widzicie, wiemy o tym, że z alkoholem jest coś niby niedobrego, bo wszystko wokół się dzieje, że ktoś jest tam, wiecie, alkoholikiem, ale jak ktoś już bierze słodycze, je albo pije kawę, to już nie jest uzależniony, prawda? To już jest normalne, przecież to jest normalne. Ale tu trzeba zastanowić się, badać po prostu swoje serce, więc żeby to jak oczywiście ktoś nie zabierał moje słowa, <sighs> nie brał sobie i nie ucinał pewnych słów, trzeba posłuchać do końca wszystkiego naraz, co mówię. Dlaczego tak ogólnie myślę? Dlatego wiem, że wszelkie uzależnienia, bo tutaj mówimy o sposób takich jakby no jedzenie, picie i palenie, ale też przecież są różnego rodzaju, masturbacja, pornografia, właśnie plotkarstwo, obgadywanie, co tam jeszcze? No jest tego dużo, tak? No wiecie, no takie zemsta, przecież to tak samo nie jest dobre, to nie jest od Pana Boga, jakby w takim razie zastanów się, jakiego ducha jesteś po prostu. Zemsta, docinanie, specjalnie powiedzenie, a jej dokopię, bo ja wiem, lepiej Biblię znam i to wszystko i powiem, jak ona coś tam mówi, nie? Że to jest w ogóle nieprawda. Co to w ogóle ma do związku do tego, jakim w takim razie jesteś chrześcijaninem? No w ogóle nie ma takiego związku. Więc zastanówmy się każdy sam, w jakim jesteśmy miejscu, jakie mamy po prostu serce, bo to jest po prostu, słuchajcie, naprawdę mega, mega no, ważne, tak? Żeby tutaj nie odpaść w ostatniej chwili i nie wiedzieć, że takie coś w ogóle jest. Mamy dalej, bałwochwalcy. No to kto to jest bałwochwalca? Bałwochwalca to po prostu czci kogoś innego i modli się do kogoś innego niż Bóg. Mamy w Starym Testamencie mnóstwo przypadków, gdzie Aaron czcił cielca, inni czczą obrazy, inni czczą jakieś figurki, inni czczą po prostu innych bożków niż Bóg. Bóg jest tylko jeden, nie ma innego pośrednika jak tylko Jezus. O tym mówi 2 Tymoteusza, drugi rozdział bodajże, czy tam pierwszy rozdział, pierwszy rozdział, drugi rozdział, piąty werset, że jest tylko jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Tak mówi Biblia i ja się z nią nie kłócę, gdzie sama wielokrotnie modliłam się do tamtego, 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 powiedzmy i w ogóle, bo wiadomo, myślałam, że z tradycji to będzie, że to jest dobre, ale to jednak jest niedobre, dlatego trzeba szukać w Biblii odpowiedzi.
I teraz bałwochwalcy oraz każdy, kto kocha kłamstwo i się go dopuszcza. Kto się go dopuszcza. Więc widzicie, czarownicy, nierządnicy, zabójcy, bałwochwalcy oraz każdy, kto kocha kłamstwo i się go dopuszcza. Więc tutaj oczywiście tego jest dużo. Tu można sobie, słuchajcie, tego dużo mówić na ten temat. Ale wiem, że w jednym fragmencie, może to nie na ostatnim właśnie, tu akurat jest w Biblii na końcu. Wiem, że tak jest, na bank to jest, teraz wam tego nie znajdę, bo teraz tego po prostu wam nie znajdę. Ja mówię tutaj do was wiele razy to, co mówię, nie przygotowując się nie wiadomo jak, dlatego nie jestem w stanie wszystkich fragmentów mówić. Chcę, żeby to Duch Święty mówił, a nie ja. I dlatego, oczywiście on powiedziałby lepiej niż ja, dla tych, którzy tu myślą, że ja to i tak nie mówię dobrze. Ale wiem, że tak jest, że obżarciuchy, tak to mówię, o ludzie, którzy się obżerają, obżarciuchy jest takie gorsze, ale trochę czasami musi być, żeby dobitnie to doszło do człowieka, po prostu nie odziedziczą Królestwa Bożego. No nie odziedziczą. Dlatego jak teraz się już obżerasz, no to przestań, no bo tracisz czas, bo możesz się bardzo zdziwić. Ja tak samo tu się pilnuję, by wiadomo tego nie robić. I miałam też takim, powiedzmy wam, z tym problem miałam. Po prostu lubiłam jeść, ale dlatego też po prostu, bo może miałam więcej jakiegoś stresu. Dlatego zamiast obżerać się jedzeniem, żeby to nie był grzech, lepiej wziąć sobie melisę na uspokojenie, w sensie takim, żeby sobie pić po prostu herbaty ziołowe, niż się obżerać i grzeszyć. Melisa jest ziołowym herbatką, więc to jest, nie ma nic tutaj złego w tym, żeby sobie pić, bo są różnego rodzaju rzeczy i Bóg stworzył je po to, by nam tutaj wspomóc nasz organizm. Dlatego polecam właśnie bardziej melisę i wtedy ogólnie się człowiek uspokoi i wtedy nie musi jeść. No. Albo jakiś wtedy powiedzmy sport uprawiać, czy coś tam robić, cokolwiek. Także tego, no. To by było, słuchajcie, na tyle. Chciałam to Wam po prostu powiedzieć, jaki Bóg jest wspaniały. Wiem tutaj oczywiście, że pismo kiedyś nie było pisane w taki sposób, że były rozdziały, że były tytuły, ale czasami warto tutaj, jak oni tutaj czasami piszą te tytuły, bo to takie fajne jest, budujące, bo ty nie wiesz, o czym czytasz, nie wiesz, o co chodzi. Wiele razy też tak ja mam, po prostu nie mogę nawet się czasami skupić, ale Bóg po coś to dał, że skoro tutaj są te fajne właśnie tutaj te tytuły, no jak ja przeczytałam to w tej bynajmniej Biblii, powiem Wam, no jestem bardzo mocno, że tak powiem, zbudowana tym, że wtedy sobie szukasz też, no masz problem z dzieckiem, masz problem z jakąś rodziną, albo ty jesteś młody jeszcze, tutaj dorastasz i nie wiesz, co robić. Bóg ci pokazuje wskazówki, ci daje. Wskazówki są po prostu w Biblii. Dla każdego, w każdym wieku, zobaczcie, dla życia społecznego, dla życia politycznego, dla życia osób, które wchodzą w dorosłość, dla osób, które są w małżeństwie, które są samotne. Jest tego tutaj, słuchajcie, multum wszędzie. Ale trzeba po prostu czytać. No, trochę długo, ale po prostu nawet nie wiedziałam, że tak długo nagrywam. A teraz już Wam powiem, nie patrzę na czas. Po prostu nie patrzę. Kiedyś patrzyłam na czas, a teraz już na czas nie patrzę. Także to by, słuchajcie, było na tyle.
Widzimy się w powietrzu. Mówię tutaj o tym też, takie jakby w skrócie mówię o tym, że 31, że to jest takie też tutaj miejsce, że jakieś gwiazdy podobno są na niebie, które mówią o plejadzie gwiazd i Oriona, to tam jest w Joba, ja kiedyś o tym czytałam, bo kiedyś też tak samo się tym interesowałam, więc to, co tutaj mówi, widzimy to, co widzimy na niebie, tak samo też, to też tak samo się to w Biblii, bo o tym Biblia też mówi, że są plejady, że są galaktyki, to wszystko tak samo jest opisane właśnie przeważnie w Joba. Tam to wszystko, tam Pan Bóg jakoś to wszystko opisał. Także tu planują, mówią, że 30. Teraz pierwszy jest pochwycenie i tak wiecie, no i znowu tak wiedzieć, kiedy kto miałby być. Ja bym była mega happy, gdyby tak było, bo te Halloweeny, co są, to są koszmarne rzeczy, to są bardzo koszmarne rzeczy. O tym tam mówi więcej ta Brenda, właśnie słuchałam wczoraj tak 30 minut, ale jeszcze nie dosłuchałam całości. Mówi tam bardzo też fajnie tam po części skąd to też się wzięło, ale wiemy przeważnie skąd te Halloweeny są, więc wiadomo. Ale mówi tam z punktu widzenia Biblii i jak to wychodzi z punktu widzenia znaków zodiaku, które też są jakieś opisane mniej więcej właśnie w Biblii, więc no widzicie, to wszystko oni to skądś biorą, ale diabeł to wszystko bierze na swoje, żeby to nas okłamać, oszukiwać i po prostu no naprawdę zwodzić. Ale jak wiecie, ci nie astronauci, tylko astronomowie, astrolodzy, tak, mędrcy ze wschodu, to oni też patrzyli na gwiazdy, tak, patrzyli na gwiazdę, która była jako wtedy Betlejem, żeby wtedy Jezus się urodził, więc patrzyli, bo wtedy to pokazywało wtedy właśnie im, więc myślę, że to nie jest złego nic, żeby tu patrzeć sobie w gwiazdy i poszukiwać tych tutaj znaków takich, które są, bo Bóg pokazywać będzie to wszystkim ludziom i o tym mówi też Biblia, tym bardziej tu o Orionie, więc skąd by te nazwy to w ogóle były? Przecież oni by o tym chyba nie wiedzieli, ludzie tacy zwykli, nie wiem. Ale magia i wróżenie z fusów, z kart, taroty, tam wiecie, no teraz wchodzę tutaj, wiecie, przeciwko diabłowi, to ja diabeł może coś, ale i tak nic nie zrobi i tak, że horoskopy jest to wszystko, słuchajcie, złe, tego się nie czyta, nie robi w ogóle. Także to Wam od razu o tym mówię, że to jest bardzo złe. Nie zachęcam do tego, by to robić, bo wtedy otwieram sobie furtkę dla diabła i dla jego wyznawców, <laughs> jego demoników małych, małych bądź dużych, zależy. I czytajmy Słowo Boże, bo ono jest ku przestrodze, ku temu, by czegoś nie robić, ale by też pocieszyć. Tak? No. Także nie polecam Halloween. Oczywiście ja się dziwię, że chrześcijanie tak samo czasami odprawiają Halloweeny i w ogóle, <laughs> ja nie wiem w ogóle, w takim razie, dla mnie taki człowiek nie jest nawrócony. No nie jest nawrócony. Ktoś, kto mówi, że aborcja jest dobra, człowiek wierzący, chrześcijanin mówi, że jest no dobra, albo ma jakieś tam swoje rzeczy, dla mnie ta osoba już nie jest nawrócona z Boga. Nawrócona w swój sposób moralny może być, ale osoba, która po prostu mówi, że aborcja jest dobra i bo ma swoje prawo, bo to kobietą jest, bo to, bo tamto, w takim razie jak się ten człowiek, ta kobieta nawróciła, skoro jest jej prawem? W takim razie nie oddała swojego ciała, nie oddała w ogóle nic do Pana Boga, tylko oddała po prostu swoje nie wiem co, myśli.
Niestety. Niestety. Lubię mówić jasno o tym wszystkim. Bóg zawsze da jakiekolwiek wyjście, tylko trzeba mu ufać, nie dopuścić tak samo do pewnych sytuacji. Czasami sytuacje, słuchajcie, są, które się dzieją, to tylko wam powiem jeszcze. Na przykład ostatnio widzę, naprawdę chrześcijanin Bóg ochrania. Czy chcemy, czy nie, Bóg chrześcijanin ochrania i ja to widzę. Ile osób wokół wszędzie choruje, a my jesteśmy zdrowi. I to by tak zostało, wierzę w to bardzo, Bóg zna. A jak będziemy chorzy, to i tak zawsze może być jakiśkolwiek wirus, dopuści Bóg coś, byśmy mogli też, wiadomo, i odpocząć. To jest tak samo dla naszego odpoczynku. Ale widzę przeważnie, jak ludzie się zmagają z chorobami, non-stop, choroba za chorobą. I dlaczego myślicie, że tak jest? No ja myślę czasami, że człowiek albo jest nienawrócony i po prostu żyje inaczej, niż wydaje się, że ono żyje. Nie mówię to o sytuacjach, gdy ktoś jest chory na przykład, no nie wiem, na jakiegoś tam raka, nie o takich przeziębieniach mi chodzi, tylko raka, bo wtedy Bóg też może dopuścić, żeby przez jakiś okres czasu to się wydarzyło. Ale mam taki, tutaj widziałam taka dziewczyna na kanale Pełna Wiary, ma taki kanał i chora na raka była i teraz właśnie widziałam, chociaż tam nie obserwuję za bardzo jej, ale teraz widziałam, że właśnie pokazała, że Bóg ją uwolnił, uzdrowił i że już raka nie ma. Więc mało teraz osób jest, że tak powiem, z raka jakby uwolnionych. Dużo większości umiera. Więc wierzę w to bardzo, że Bóg po prostu do czegoś dopuszcza, ale w późniejszym czasie w jakiś sposób mi się wydaje, że może uzdrowić człowieka. To wiadomo, to jest trochę tu więcej o tym do mówienia, ale wiem ogólnie, że naprawdę, tak jak zobaczcie, lud Boży nie został dotknięty żadną plagą. Żadną plagą nie został dotknięty. Więc tu warto zastanowić się, dlaczego tak jest, by jeszcze do Pana Boga bardziej bliżej być. Pamiętam świadectwo chłopfaceta, pastora, który przez 3 lata, przeważnie tak widzicie, 3,5 roku, 3 lata, to jest taki okres, wiecie, taki po prostu też z Biblii bardzo znany. Przez 3,5 roku coś mu się stało z gardłem, gdzie on mówił słowo. Nie wiem, czy widzieliście, to takie bardzo modne, to było modne, w sensie, że bardzo było takie rozpowszechnione. Kiedyś to widziałam, a teraz tego nie zobaczę. Że on po prostu mówi słowo i naraz głos mu tak siadł i tak mówi. I Pan Bóg zawsze nas uzdrawia. I tak wiecie, i mówi i jest nabożeństwo, jest to nagrywane. I mówi, Panie Boże, Bóg nas uzdrawia, wierzcie w to, bo Bóg nas uzdrawia i takie tam inne rzeczy. I mówi, mówi, mówi. I za chwilę zmienia mu się głos i nie wie, co się dzieje. I Bóg jest wspaniały. Zaczyna mu powracać głos. I to jest wszystko, słuchajcie, nagrane. Że on zaczyna płakać. Wszyscy nie wiedzą, co się dzieje w ogóle. I potem mówi, chyba Bóg mnie chyba uzdrowił. Wrócił mi głos.
Słuchajcie, i Bóg naprawdę swoje dzieci będzie chronił. Ja też mam różne inne tam, powiedzmy, swoje jakieś tam choroby, ale wiem, że żyję, mam dwie, nie lewe ręce, a dwie ręce, mam nogi, wstaję, mogę się ubrać, chodzić, zrobić sama wszystko przy sobie, Bóg pomaga. I dziękować Mu za każdą chwilę, którą tu mamy. Po prostu. A czy Bóg uzdrowi, czy nie, to już jego sprawa. Ale wiem, że jesteśmy dziećmi Bożymi, mamy autorytet, możemy powiedzieć, żeby to wszystko odchodziło i tu musimy z tym po prostu walczyć. I powiem Wam, naprawdę widzę, że ludzie... I potem wiecie co, i to właśnie, dlaczego o tym mówię? Bo ludzie przeważnie jak mówią o aborcji, to mówią, że no, chrześcijanie zaczęli takie mieć już rozmowy typu właśnie od tych właśnie niechrześcijan, więc idą w tą stronę, zamiast być dalej uparci, mówić, że nie. No bo wiesz, a co by było, gdyby ktoś cię zgwałcił, albo co by było, gdyby coś tam dziecko się urodziło takie i takie i takie. No ja ostatnio znowu słuchałam, ostatnio jakieś tam, naprawdę tego nie słucham codziennie, ale czasem coś takiego się zdarzy. Jakaś kobieta po prostu mówi, że lekarz powiedział jej, że ona będzie miała dziecko z Downem, że będzie to dziecko chore, jakiś tam coś sposób, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. I że lepiej, żeby usunęła. No ona powiedziała, że ona tego nie zrobi. A lekarz był zły na nią, że ona tego nie zrobi, słuchajcie. Był zły na nią. I nie zrobiła, dziecko urodziło się zdrowe, nic się nie stało. Więc teraz to kwestia tak samo też modlitwy o to wszystko. Czy się ktoś modli o to, czy nie modli się o to. I wiecie, te przypadki, które się dzieją, to chcę zakończyć tym, które się dzieją w świecie, to są przypadki przeważnie osób nienawróconych. No bo sytuacji, gdzie ktoś został zgwałcony, jakaś kobieta czy ktoś, jest mało w świecie chrześcijan. To nie mówię tutaj oczywiście o chrześcijanach, którzy gdzieś żyją w Afrykach, bo tam to wiadomo, że cały czas gwałty i gwałty, więc tam to w ogóle ogólnie, ale w takim świecie, jak my żyjemy, w XIX, znaczy XX wieku, XXI teraz wieku, to powiem Wam, no gdzie takie sytuacje tak się słyszy? No jedynie w domach, ale gdzie w domach? W których domach? Gdzie człowiek jest nienawrócony? No bo kto normalny nawrócony będzie kogoś gwałcił, prawda? Więc to się dzieje przeważnie w domach nienawróconych ludzi, przeważnie mówię, nie mówię, że ogólnie wszystkich, i które po prostu są maltretowane, bite, gwałcone i w ogóle potem z tego są konsekwencje dzieci. No i co potem? I potem oczywiście taka dziewczynka i w ogóle potem ma możliwość usunięcia ciąży, bo na to już jest jakby, powiedzmy przyzwolenie w jakimś tam stopniu. No i co? No i potem ona utwierdza się w tym, że to jest na przykład dobre, tak? I potem ktoś utwierdza się, że ten ktoś po prostu to, co zrobił, to po prostu jest dobre. Także no tutaj trzeba naprawdę zastanowić się, z Panem Bogiem porozmawiać, bo Po prostu Bóg naprawdę, słuchajcie, po prostu chce nas chronić. Ale gdzie tak samo są gwałty przeważnie? No tam, gdzie chodzą ludzie, gdzie nie powinni chodzić. Do klubów, do imprez i w ogóle. Ja się dziwię, że w ogóle wierzący chodzą na imprezy. Dla mnie to jest masakra. To jest masakra, to jest podwójne życie dla mnie osobiście. Ale to już zostawiam tutaj dla siebie, bo to wiadomo, że i tak ludzie tego nie zrozumieją i tak, ale mówię to, co mówię i tak zawsze tego się trzymam i tak jest. Więc chrześcijanie mają być święci. Nie utożsamiać się z tym światem, mają się odróżniać, mają się wyróżniać, mają iść w drugą stronę, przeciwko temu wszystkiemu, być po prostu innym. Być po prostu innym niż świat. Nie przyjmować to, co on robi. Czasami wiadomo, nie mówię, że teraz nie iść do kina, gdzieś tam sobie nie pójść, w sensie tam, no nie wiem, z rodziną gdzieś sobie tam nie przejść się, czy coś tam niekolwiek zrobić, ten. Ale no imprezy, alkohol, woda leje się, leje, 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 jestem wierzący, bo potem Pan Bóg tutaj mnie jakoś pociągnie i będę mógł powiedzieć komuś o Bogu. To jest totalna katastrofa i oszukiwanie samego siebie, że jest człowiek wierzący. Nie oszukuj się wtedy w tym momencie, że jesteś wierzący. Po prostu zawróć całkowicie, pokutuj z różnych grzechów i żyj dopiero z Panem Bogiem. Bo jest upamiętanie i jest nawrócenie. To są dwie różne sprawy. No, tyle by było na tyle. Drugi raz Was tutaj informuję, że spotykamy się w powietrzu, jakby co. <laughs> I koniec. Dobra, bo za dużo, za dużo, za dużo wszystko. No ale mówię od razu tutaj, żebyście wiedzieli, żeby nie było kilka tych informacji o Halloweenie, o aborcji, tak tylko wiadomo, to wszystko wspominam. To o tym oczywiście tu można naprawdę mówić bardzo dużo rzeczy. No, także to by było tyle. Z Bogiem i miłego dnia Wam życzę, moi drodzy.